Witam wszystkich już w drugim odcinku z gry 13. 13. Postanowiłem tak zacząć od menu głównego, czyli prawie menu głównego. Jest menu główne. No, o multiplayer nawet jest nowa gra. No, weźmiemy kontynuuj.
I'm starting to love this man.
I jak kontynuuj mamy parę okienek, jest spisek, pokazane kogo zabiliśmy. Weźmiemy umiejętności, jakie posiadamy, które nam przychodzą praktycznie co misje jakieś kolejne. Są krótki opis, na przykład dwie bronie. Zdolność używania dwóch broni palnych jednocześnie, równocześnie. No. Brak oddechu, cichy chód. Mamy opowieść, która się aktualizuje z każdą misją. To taki komiks. To na razie to wszystko. I dokumenty, które zebraliśmy. No to jest ta aktówka, z której była bomba. W niej był paszport. Galeria spiskowców.
You are under arrest for the murder of William
Trochę hajsu z tym znaczkiem. Co on oznacza, chyba dowiemy się później. Oraz transfer bankowy. Dużo kasy. 400 tysięcy. No i zdjęcie żołnierza nasze. Jakbyśmy w Meksyku.
Still alive. We must get rid of him before he wrecks the operation.
Czy w Wietnamie, czy tam gdziekolwiek. Chyba w Meksyku było coś tam było wspominane. No i zdjęcie kobiety. Jakiejś. Nie wiemy kogo. <clears throat> Więc zaczynajmy grę.
In your deposition, you even added that you don't feel like a killer. How touching. But the law doesn't operate on feelings, now does it? It operates on evidence, which I have in spades. Emery, the snapshots, please. Look at this photograph. See the impact on the back of the head? Where did the bullet come from, in your opinion? That building there, see? Right in the line of sight. And who have we here? Well, need I get a mirror, or are you finally going to confess to the assassination of...
Agent Scott, line 1.
Spójrzcie w prawo.
Where's that file?
You're not going to believe this, Colonel. Steve Rowland's military file is missing from the Pentagon. And they're positive your man was killed in a mission down in Mexico over 2 years ago.
No. Meksyk, zginął się tam 2 lata temu.
Well, his widow's in for a surprise. But before we announce your resurrection, Captain Roland, we're going to...
O Jezu.
What the devil's going on here?
Tap, tap, tap. Czy chyba zabicie tego prezydenta?
Don't move. I'll get you one of those cuffs.
To jest ta z banku gościara, no. Ta laska z banku. 3 strzały naprawdę i ty w wojsku jesteś.
Great to see you again, Steve. Listen, Mongoose has found you. Meet me on the roof. And don't go using G-Men for target practice, okay?
Okej, rozumiem. Nie zabijać FBI, zabijać wszystko inne.
The girl from the bank.
No coś tu jest? Nic. O, jakiś przycisk. Barek. Weźmiemy sobie. Rozwalimy. Ale butelkę weźmiemy, można zejść dzielić. No nie możemy sobie użyć komputerków. Niestety. Jak widzimy, z jakiej firmy jest gra. O. Jakieś dokumenty, zawsze na propsie. Coś tu. Nic. Go, go.
That's preposterous. Hold on. They just blew up the door.
Będziemy cichaczem, bo ich zabić nie możemy.
Do they realize who they're messing with?
Huh?
No, ktoś wyjdzie, to z butelki przez ryj. Chodź tu, chodź. Chodź, chodź, chodź. Kurde. O, krzesło biorę. O, amunicja. Apteczka. Pod F mamy no, ten drugi ekwipunek, czyli apteczka i tak dalej. Game over. No, i teraz się przypomniało, że jak sprawdzałem materiał z wcześniejszej gry, w sumie z pierwszego odcinku i zapowiedzi serii, zapomniałem wyłączyć znaczek nagrywania z prawego górnego rogu. Mam nadzieję, że teraz już go nie będzie. No jak będzie, no to coś innego wymyślę. No, stąd przyszliśmy, okej. No.
No, don't shoot!
Nie, ja cię ogłuszę. Aha. Ściana. Okej. Zbieramy krzesło. O. Do jakiejś jeszcze drzwi. O, kolejna apteczka. Tu byliśmy. Tu nie możemy. Jest coś? Nie ma nikogo. O, jest. O, już go nie ma. Hakuję jak się da. To nie jest Watch Dogs, nie, dzieci się nie pojawia. Coś tu? O, rozwalimy.
My God, they're storming the building!
No, szturmuje jakiś budynek.
I don't know.
Huhu. Zrobiłem budynek mają RPG. Nie zabijaj go. Ua, ja sobie zaczekam, jak się postrzelają. Ten nie żyje. Możemy albo iść wentylacją. Albo na pałę. Na pałę. Tamtych zabić nie możemy. Weźmiemy drugą cegłówkę. I tego zajdziemy z wentylacji. Chyba tam widziałem. No, wentylacja tam wszędzie wychodzi. Ten dostał, potem się posprawdza wszystkie pomieszczenia. Jakieś znajdźki. Przepraszam za psa, jeśli go słychać. Sąsiada. Co zrobisz, jak nie zrobisz? Wkurza czasami. Idziemy dalej posprawdzać. Nikogo tu nie ma. Zamkniemy sobie drzwi. Nie możemy. No, zamknęli za nami. Już wiemy, że tam już się nie cofniemy, bo wentylacją tylko. A, ściana. No, coś tam podnieśliśmy, jakąś amunicję, coś. Coś tu? Nic. Tam nic nie widać. Dostał tam w ryj. Nie otworzymy. Gościu. A tego w sumie możemy zabić, więc najpierw go sobie ogłuszymy, sprawdzimy, czy tego zapominaliśmy. No to tak, taka egzekucja lekka. Tak dwukrotnie dla pewności. Dobra. Bóg chciał inaczej, będziesz miał jaja. Niepotrzebne, ale i tak będziesz miał. No, jakiś filmik. Można zmienić slajdy? Łeee. Dobra, idziemy dalej. Wychodzimy. Bam! Kolejny jakiś się napatoczył. No, kurde, inteligencja ich jest porażająca. No, przynajmniej nie jest zbyt trudno. No, wziąłem poziom chyba średni. Tam jest kilka poziomów, chyba łatwy, tam zręcznościowy, potrójny X. Chyba ten najcięższy.
Where are you keeping your suspect?
Kurde, mogliśmy go uratować. Dobra. Chcieli nas do kicia wsadzić, więc... No, nie ma, że boli. Ej, weźmiemy. Ui. Coś tu? Apteczka. Jakaś amunicja. Coś. Nic. Też nic. Tu nie możemy. Ten już nie żyje. O, szkło. Cegła. Weźmiemy szkło, bo ostre. Może kogoś da się zabić. Piękny żółty. O, ktoś idzie. Skitramy się tu.
Kolejne szkło leży. O, tap, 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 kiedy ktoś idzie. Kurde, chciałem tak fajnie. O, myszka. Ale chcę coś sprawdzić. A, da się, da się. Jak wiemy, że się da, to się trochę pobawimy. Kurde, co za rzuty. Mordercy doskonały. Rozbieramy wszystko. O, kolejny. Nie, teraz strzelamy trochę. Kurde, dostał. No, myszki. Jakaś główka stoi. Kurde, nadszedł. O. Zamiast sprawdzać, czy się powinien strzelać do mnie, imbecylu. Dobra. Pozbieramy wszystko. Puf, puf, puf. Schodzimy na dół. Coś tu? O, jest strzelba. Apteczka, amunicja. Weźmiemy sobie. Pod Q mamy szybkie użycie apteczki. Ja nie przeszkadzam. Tutaj można? O, można. Coś jest? Nic. No, idziemy dalej. O kurde! O! Teraz przeładowujesz naprawdę. Jeszcze go nie zabiłeś. No ale jest kamizelka. Kurde, ma. Kurde, nie drży ten alarm. Mam nadzieję, że tam na górze będzie można jakoś wejść. Kurde. I nie przegapiłem żadnej apteczki, nie wiem, jakiegoś sekreta, znajdźki czy coś. O, można wejść na górę. O, to... No, były dwie... Chyba były dwie drogi, to możemy przejść. No, to były dwie drogi. Albo jak się zrypaliśmy na dół, albo tędy. Tam byłem. Przejdziemy sobie tutaj. Nic. Tutaj nic. O, szkło. O kurde, jakiś gościu tam armor chyba miał. No. No, dostał. Teraz tam wycelujemy, bo mamy magnum. Kurde, nie żyją. Pozamiatane, tyle powiem. Dobra, teraz sobie z shotgunikiem połazimy trochę. Ściana. Chyba uciekniemy stąd. Ale czemu to jest na takim... Kurde, wszystko się rozpada, trociny. Tu więcej bezdomni mieszkają niż FBI ma biuro, ale... W sumie trudniej ich znaleźć przez to.
The FBI's got undercover officers in Brooklyn. That's where the guy was transferred. Hurry, 110 Sterling Street.
O, poziom ukończony, ale chyba rozegramy jeszcze jedną misję.
Dopiero 10 minut, więc za krótko.
Over here.
O. Musimy iść za panią Jones i nie może ona zginąć.
Seeing me again doesn't do anything for you, does it?
Słuchajmy, co ona do powiedzenia.
I can't believe it. You really have lost your memory.
Who are you?
I'm Major Jones, first officer for General Carrington. Ring a bell? Carrington went missing 3 days ago. He was leading a parallel investigation into President Sheridan's assassination.
Będziesz tak chodzić?
He's the only one who can get you out of this mess. It's not safe here. Over the wall.
No nie gadaj, chcą mnie zabić.
Let's go.
Możemy? <laughs> Nie możemy. Okej, pani Jones. Dała nam hooka.
Here.
Jak trash z Lola, mamy hook.
I'll go first.
Może kogoś złapać na hook. Wii. Mamy w tym podręczniku pod F. Bierzemy pełno apteczek. To jest spoko, też mało obrywamy, bo nie umiem strzelać. No, lewy do góry, prawy na dół, W, S, się możemy rozkołysać. No, i trzeba na E puszczamy, czyli nas przecież akcji. No może pogadamy z panią Jones.
I'm waiting on a call from an informant. He knows where they're holding Carrington.
Kurde. Tato ma gadane. Poluję na nas, ona sobie pogada. No, ktoś tam jest. Kurde, niepotrzebnie apteczki użyłem. Ale niech już będzie. Masz coś dla mnie? Skarbie? Cokolwiek? Znowu gada. Leży kobieta. Ale dała nam snajperkę, więc i to zobaczymy. O, tam ktoś jest.
Use the scope.
Trochę ucieka, bo w końcu oddychamy. Aki hedzik! Nie, i spadł. Hihi. Z drugiej strony też był, z tego co pamiętam. Aha. Też nie żyje.
Good job.
Przeładujmy. Tam sobie idź, kobito. Może sobie coś tu znajdziemy. Nie, nie ma nic. Chcecie na drugiej strony, będę cię osłaniać. Spoko. O kurde. No już nie żyje. Tak gdzie? To se tapuję, jak się chodzi. Gdzieś tam kobieta. Nie, możemy hukiem. Może. Okej. Tutaj było to. Szybka. Dobra. Hook. No kurde, trzeba przytrzymać. Myślałem, że coś. Schodzą, więc op. O, coś tam mamy. O, jakieś drzwiczki. Może któreś się otworzą i wyjdziemy. Coś znajdziemy.
<sighs> Nothing. Nothing. O, coś. O, ale stół. Ciekawe, że była opcja, żeby kogoś rzucić na ten stół. Brońka, mizelka. Zawsze spoko. No to zawsze coś. Więc schodzimy na dół teraz. Kurde, to też na życie odbieram. Okej. Da się? Nie da się. Żebyśmy się nie zrypali gdzieś dalej, bo to już bolało. No. Mamy snajperkę, to pokampimy na tych gnojków. O, tam muszki. Pokućka go. Jeszcze. Nawet o tym nie myśl. No, tam kolejny. Hedzik. Hedzik, kurde. Normalnie wydaje się, że było w tym Meksyku. No, tam są. Raz, dwa. Pozamiatane, ale weźmiemy sobie magną. No, jakieś wiadomości. Przeczytajcie sobie. W lewym górnym rogu.
Of a man possibly connected to the assassination of President Sheridan. Investigators have refused to comment at this time. Concerns now shift to the safety of Senator Walter Sheridan, brother of the late president and candidate in the next presidential elections against the current president, Republican Joseph Galbraith.
O, granacik. Otwieraj.
More details as they arise.
Mam granat.
Bridget Curtis, RT News.
Granat ma licznik.
Now back to the charts with the latest hit from Brian Lee.
No, chyba przeżył. Sprawdźmy. Ale nie na długo, strafe'em. Pięknie. Plamy krwi. Kolejne granaty. Pamiętajmy, że nie możemy zabić tej pani Jones. Bo misja od początku.
All clear.
Z tego co widzę, to zasuwamy schodkami przeciwpożarowymi.
Get a running start.
No, trzeba się rozpędzić, mam nadzieję, że... Daliśmy radę. Pani Jones. O. Wytrych masz? Mamy licznik. Poczekajmy. 3, 2, 1. Rzut. Nie żyją. Chyba. Na pewno.
Cowboys just ain't what they used to be.
No, zgodzę się z panią. Kurde. W amunicji full. Chcesz coś? Aha. Okej. Kurde, z butami nie możemy, ona może. Coś czuję, że się panna snajperka przyda tutaj.
Look out, sniper!
A, miałem rację. Hedzik. Kolejny tam ziomuś. Kolejny hedzik. Zajebiście. A, spadł. To jest kolejny.
Jeszcze raz przepraszam, jeśli jakieś ciężkie oddychanie słychać, bo naprawdę mam tak zawalony nos, katar mam, że szkoda gadać. No, impreza na dworze, zasnąłem pod namiotem, to tak jest. Co zrobisz, jak nie zrobisz? No,
No time to check the view. Let's go.
ja zawsze jest czas, żeby podziwiać widoki. Nie, że to, że chcą mnie zabić, ale zawsze jest czas, tam nic nie ma, że coś tam było. Jakieś sekrety. Cokolwiek. Teczunie. Teczunie! Nie ma żadnych. Okej. To biegniemy dalej. Tap, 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 tap. Tap, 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 tap. Zmienimy sobie na strzelbę. Uuu, trzeba się rozpędzić. O! Uff, myślałem, że się zrypie na dół. Nie, ja będę już tego nie miał ochoty powtarzać. O, naokoło jakoś. Aha. Co nam pani koleżanko mówisz? Proszę. Mi tato z buta przyjść. Buta wjeżdżam na jednego.
Here, take that!
Huhu. Dobra, leci granat. Jakaś melodyjka. Ten ma beret. Tu jest jakiegoś wojska prawdopodobnie. Czy jakieś kawalerii, nie, czerwone berety. Czemu by nie? Sprawdźcie. Amunicja tam. Sporo jej mamy. W tych rurach. Nic. Nic. No dobra, wiejemy. Sheridan, brat. Wally chyba ma na imię. Kurde. U! Gdzie? Jesus. Jeszcze raz. No dobra, no.
Get a running start.
No i lecimy, no. No czas tak na szybcika wiemy, że w połowie rzeczy tam nic nie ma. Za to. On to szybko zleci. Tylko 3, 2, 1, granat. Strzelba i wbijamy. Nie ma się opierdalania. Przeżyłeś! Nie na długo. Ty zginąłeś. Bo ciota.
Cowboys just ain't what they used to be.
No, jakiś żarcik sypnęła. Otwieraj te drzwi. Myślę, że dalej. Dalej każemy powtarzać, ale to tam.
Look out!
Sheridan, Sheridan.
Dostał tego heada, no. Same auta, limuzynki. Kolejny. No, jak widać, na razie te poziomy nie są jakby wymagające. Ale może to się zmieni.
This way!
Chciałem takiego mocno skradankowego. I naprawdę musiałbym uważać na to, co robię. Zaraz póki co to lecisz, tuba, leż.
No time to check the view. Let's go.
Może się skradać, nie musisz. Panie przodem. Idź, Jones. Bo podziwiam twoje pośladki.
Here.
Cutscenka, którą już wcześniej widzieliśmy. Kaboom! Tak, Rico. Kaboom! <sighs> Mamy nasze magnum. Tu raz. Kurde, strafe'em. Nie żyjesz. Apteczka. Q. Dobra, teraz trzeba wziąć taki rozpęd, żeby tam się zmieścić. Lecisz. Będę sobie magnum. O.
Damn, I knew I shouldn't have let you go on that bike alone.
Już myślałem, że twarzą w ścianę.
Jones, do you read me? I've got the info.
Roger that. What do you got?
Carrington's been arrested by General Stanwell. He's being held at Emerald, an isolated army base in the Appalachian Mountains. I still don't know why Stanwell wants to keep Carrington away from the Pentagon.
I'm telling you, they're in there! Give me the RPG!
No, nie patyczkują się z tego, co widzę. Z RPG-iem. No ale nie dziwię się, chcą mnie zabić.
Over there.
I mają gdzieś
We're gonna need it.
się stanie. O, o. Ten strzał już wybolał, ale póki co sobie i tak poczyścimy. No, pozamiatane.
Deactivate the security system. I can't reach the landing strip.
Tak, strzelbusia. No. Giń. Wszystko pozbieramy. No, mamy kluczyk o... Boom. Coś było? Musiałem. No, apteczka. Weźmiemy sobie.
Kurde, ale ten pistolet jest chujowy. Jezu, gień. Myślałem, że tu coś znajdę, dlatego tak napalałem się. Żeby tu dobiec, ale poziom ukończony.
We won't get far in this bird. All right, here we go. Fort Emerald, 12 o'clock.
Borrow attack choppers often?
You've really lost it, haven't you?
I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania kolejnego za tydzień. Chyba że jednak będę wrzucał częściej. Więc jeśli się spodobało, zostaw komentarz, łapkę w górę, bądź zasubskrybuj. Dzięki za oglądanie i see ya!